W moim filmiku będę sprawdzać rozpuszczalność styropianu. Będzie nam do tego potrzebny stropian, jakaś miseczka i rozpuszczalnik. Nalewamy trochę rozpuszczalniku do miseczki, a następnie zanurzamy styropian i obserwujemy rozpuszczanie się go. Dzieje się tak, ponieważ styropian w większej części składa się z powietrza i dlatego wydaje się, że on znika.